Na początku, jak dostałem tego wylewu, to nie chciałem iść nawet do szpitala. Mówię, samo przyszło, mówię, sam pójdzie, nie wiedziałem, co to jest. Zacząłem drętwieć w samochodzie całkiem. Dobrze, że nie jechałem. Pierwsza rehabilitacja w Białogardzie trwała 9 tygodni. I tam pojechałem jako leżący, już jak wracałem, to próbowałem chodzić. Na wózku na pewno jeździłem. No, sport na początku w ogóle nie byłem, nawet nie mówiłem na początku. Musiałem tu chodzić do logopedy nawet.
Ponad już 10 lat, jak zajmujemy się osobami z niepełnosprawnościami pod wodą. Przez pryzmat czasu możemy powiedzieć, że to nie tylko chwilowa energia, chęć wyjścia z domu, chęć rozwijania się, to zmiany na całe życie.
Staramy się udowodnić, że niemożliwe nie istnieje i życie nie ogranicza się do tego, żeby z pracy wrócić do domu i z domu z powrotem iść do pracy.
Fantastycznie to wyglądało. No, ryby było widać. To sporo.
Czuję się wspaniale. Dokładnie jak po wodzie.
Przy wszystkich niedostatkach, z którymi tutaj przychodzą, wychodzą mając pełne kieszenie szczęścia.